Dokąd wyruszamy, Etelbercie? Nasz Etelbert maleńki brzdąc. Przyjaciół nowych wita wciąż. Poznaje świat, ma przygód wiele. Tygrysek Etelbert i przyjaciele.
Etelbert i krab pustelnik.
O, jaki piękny poranek. O, Etelbert? Czy to ty? Co ty tam robisz?
Buduję sobie nowy dom, Dilipie, patrz!
Ale tygrysy nie mieszkają na drzewach.
Dlaczego?
Etelbert, nie podoba ci się twój stary dom?
O, jest nudny, a poza tym jest za mały.
Wcale nie jest taki mały.
Właśnie, że jest.
Wodospadzie czarodziejski, przenieś nas w ciekawe miejsce!
Wodospadzie czarodziejski, przenieś nas w ciekawe miejsce.
Etelbercie, jesteśmy w Tajlandii. Tu są jedne z najpiękniejszych plaż świata.
Patrz, Dilipie, jakie to jest piękne.
O, au!
O, wstrętna fala. O! O!
Etelbercie, nie płacz.
Saładi!
Co to może znaczyć?
Saładi, Etelbercie, znaczy witaj, przyjacielu.
Saładi!
Dzień dobry.
Saładi!
Ale ty masz dziwne łapy.
Może i dziwne, ale to nie są łapy.
O! O, po co chowasz się w muszelce?
Wcale się nie chowam. To jest mój dom.
Jest bardzo ładny.
Tak. Tylko że niestety stanowczo za mały.
O, bardzo, bardzo ci współczuję. A może byś się ze mną pobawił?
O,
O!
Etelbert świetnie bawi się ze swoim nowym przyjacielem.
O, popatrz, co znalazłem!
o, o!
Gdzie on się podział?
Rozejrzyj się uważnie.
Patrz, co znalazłem.
O, ojej, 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 ojej! To największa muszla, jaką widziałem. Czy mógłbym się do niej wprowadzić?
Mhm.
No.
W tej naprawdę musiało ci być ciasno. O!
To niesamowite! Od lat szukałem większej muszli. Pasuje jak ulał. Nie wiem, jak ja ci się odwdzięczę.
Ale zanim Etelbert zdążył odpowiedzieć, czarodziejski wodospad zabrał nas do domu. Podobała ci się ta przygoda?
O tak, chociaż jak mówią wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej, a mój stary domek wcale nie jest taki zły. To miło, że krab pustelnik dał nam prezent.
Etelbercie, posłuchaj muszli. Słyszysz?
Ojej, słyszę szum morza.
Wersja polska, Masterfilm na zlecenie Minimaxa. Reżyseria Małgorzata Boratyńska, dialogi Elżbieta Kowalska, montaż Krzysztof Podolski, dźwięk Renata Gontarz, kierownictwo produkcji Agnieszka Wiśniowska, teksty piosenek Andrzej Brzeski. Wystąpili Etelbert Elżbieta Jędrzejewska, Dilip Jacek Bończyk oraz Jacek Kopczyński.